Tym razem dziś to dziś, czyli moment, w którym wrzucam film, to dzień, w którym jadę na plażę Teresitas, tak jak wspominałem. Chociaż nie o tym będzie film. Ja dzisiaj nad wodą, a film będzie o wspinaniu się na najwyższą górę tutaj na Teneryfie, czyli El Teide. Ruszamy na Teide, prawda?
Prawda?
Zobaczymy, jak pójdzie.
Skręć w lewo.
Skręcimy w lewo.
Skręć w prawo.
Si me dices que sí, besar tu cuello, que no daría por oler tu pelo, mientras te me duermes en el pecho.
Z dobrze sprawdzonych źródeł wiemy, że tutaj podają pyszną barakitę, kawkę pyszną i jakiegoś pączka regionalnego. Wchodzimy. Hola! Który z tych pączków jest najlepszy tutaj ever? Baśka pani zapytała, czy con licor, czy z likierem. No to wziąłem dwie z likierem. Będzie alkoholowo. No trudno. Podróże bawią i uczą. Rosquete de batata. Właśnie się dowiedziałem, że tak się mówi na pączka. Rosquete de batata. No i mamy dwie pyszne kawy z likierem. Tak to wygląda. Więc mamy pyszną kawę z likierem, z mleczkiem kandyzowanym i jeszcze dodatkowo z cynamonem. Myślę, że to może być niezła petardzioszka. A teraz idziemy tam na murek. No i nad nami nie ma już żadnych, żadnych chmur, no bo nie mają już gdzie być. Jesteśmy za wysoko. Yeah, hello. Ty, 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 ty. Witaj, El Teide, witaj. Zgodnie z sugestią zostawiamy w samochodzie lekko uchylone okna, bo ponoć wtedy nie wybijają szyb. Chcąc zobaczyć, co jest w aucie, a w aucie nie ma nic. Wszystko z nami idzie. No, ale okna są uchylone, zostawione. A tak w ogóle to będzie próba wejścia na Teide w gaciach. Bez koszulki. Zobaczymy, jak się uda. Śnieżkę dwa razy zdobywałem. Przy minus siedemnastu to myślę, że i Teide ogarnę, ale you never know. Może być nie najlepiej. No dobrze. To jest mniej więcej połowa trasy. Tylko tyle, że te cztery i pół kilometra około, bo tyle trasa na szczyt ma dziewięć, to jest ta łatwiejsza połowa, czyli taka bardziej nizinna, znaczy no w górę, ale w porównaniu z tym, co tam jest, widać u góry, nie wiem, czy tam widać te słupy, ale no inny świat troszeczkę jednak. Tam się dopiero ma zacząć zabawa. Także nie ma się co spieszyć.
Fajne ujęcie wyszło, znaczy na pewno. Wychodzi na to, że pierwsza baza zdobyta po dwóch godzinach czterdziestu jeden minutach, czyli siedem kilometrów. Nie było tragicznie. No, dużo gorzej ta niż to słodkie pierdzenie na początku, które równie dobrze można było biec. Ale patrząc na to, gdzie się wgramoliliśmy, no to już jest całkiem miło. Co będzie dalej? Może trochę gorzej, nie wiem. Natomiast no jakby, no co, jak się powiedziało A, trzeba powiedzieć B. Także chwilkę odpoczynku, woda, bo w ustach zasłoi.
Gumisie.
I góra, i gumisie, tak, i gumisie jeszcze mamy. Obiecałem, że jak tutaj dotrę, to sprawdzę, czy to schronisko jest otwarte. Znaczy schronisko tu jest zamknięte od dwóch lat ponoć, ale jest taka, taka szopa zrobiona, która jest legowiskiem dla tych, którzy potrzebują tutaj zostać. Jest otwarte, bo już wcześniej tu byłem, tylko mi się źle nagrało. I są łóżka, sześć łóżek. Można na tych dużych wysokościach sobie wejść i tutaj zostać. Idealne miejsce, żeby się przygotowywać. Zamykamy te drzwi. Idealne miejsce, żeby się przygotowywać do pobytu na wysokich, na dużych wysokościach i adoptować do tego trening po prostu. Idealne. No i widok jest zacny, to w ogóle nie ma gadki. Dwa kilometry jeszcze do szczytu. Eee, no, to, to jest jeszcze co iść. Ale kurde, no jest tak. Moja kozica. Tutaj jest, proszę bardzo. Siema. Kozica, kurde, jest wyrobiona.
Moje drugie imię to Kozica.
Gumiś, gumisie i orzeszki nam zostały. Tak jest. Jak się pani podoba?
Bardzo.
<laughs> Się jakoś nie dziwię.
Bardzo jestem pijana ze szczęścia. <laughs>
Się nie dziwię jakoś w ogóle. Smacznego. No co? Idziemy, idziemy, nie ma lipy. A ja mogę tylko powiedzieć teraz ja pierdzielę już. Bo jest coraz lepiej. O, zdyszenie też wchodzi. Jest fajne zmęczenie. No ale dziwne nie jest, bo proszę bardzo. Po prostu trzeba stawiać wysokie kroki. Fajnie. Fajnie. Pięknie. O to chodzi. Ależ w tym jest urok. W tym, że jest trudno też. Jakby było za łatwo, to by nie było niczego warte.
Ach, już idziemy, idziemy od tego schroniska i doszedłem do momentu, w którym zobaczyliśmy to. I ja mówię, patrz, Basia, mamy Teide. A Basia na to?
Kurwa mać!
<laughs> No, chyba myśleliśmy oboje, że mamy bliżej. No kurwa, nie mamy bliżej. <laughs> Dobra, ale idziemy. Ale by, za beka, no w chuj beka się zrobiła. Znowu nam się zmienił krajobraz troszeczkę na taki, no taki ciekawy. Ciekawy znowu w inny sposób. Pierwsza jakaś infrastruktura. Poza tymi kamieniami, które czasami ma się wrażenie, że nie wiadomo dokąd prowadzą i czy na pewno jest się na drodze. Ale no co, no, no kuźwa, no co, no co, no co, no co, no kuźwa, pozostaje tylko iść dalej, no co. No właśnie, nagrywamy film akcji i teraz są różne gatunki w ogóle literackie, nie? Epika, liryka i dramat. W obrębie dramatu mamy tragedię i komedię. Ja nie wiem, czy to jest tragedia, czy to jest komedia, ale tam jest po prostu jeszcze mega grubo do góry. Póki co zmierzam bez koszulki. Chłodek jest już taki mocno odczuwalny, no ale... Ale plan jest taki, żeby no jednak dotrzeć na sam szczyt bez koszulki. Na te trzy tysiące siedemset z kawałkiem. A jak tam wejdę, no to będę szukał czegoś jeszcze fajniejszego, jeszcze. Znaczy tu już wyższego nie znajdę. No dobrze, to ma, mamy kolejny kamień milowy. To jest e, chyba końcówka już stacji do kolejki. No i później już wyżej nikt nie wjeżdża, tylko można wchodzić. Tak, ale tak to wygląda. No zacnie, znowu zacnie jest. Koleżanka, która cztery i pół godziny z chłopakiem wchodzi już.
Дорога нам туда. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć. Priwiet. Dobrze, wychodzi na to, że przekraczamy chyba, przekraczamy magiczną granicę dozwoloną. Ale strażników nie ma, ponoć można wbijać. No to wbijamy. Bo szczyt trzeba zdobyć. Także przeskoczyliśmy przez bramkę. Już jesteśmy na terenie w sumie niedozwolonym, ale szczyt jest tego wart. Wow, wyziewy z wulkanu właśnie. Można poczuć ciepełko dłonią. No to już jest, to już jest to. Ciężko mi powiedzieć, czy to będzie widać, ale tu śmierdzi siarą. <coughs> O, i dymi siara z tego. Uuu, ostro. Takie jakieś dziurki z dołu są. I to nie jest do końca nieczynny wulkan. Wieje mocno, zimno mocno. Ale bez koszulki póki co. O.
No było w międzyczasie na czworaka. Nie ukrywam. To nie jest spacerek. Było na czworaka, tak. Kim jesteś? Zwycięzcą. Kim jesteś? Zwycięzcą. Dobiegniesz i będziesz diamentem. Zawsze takim miejscom na końcu dziękuję, że mi pokazały moje słabości. Dziękowałem Wildsteinowi, czy jak to się ta góra nazywała w Niemczech, co wbiegałem. Dziękowałem Mąsikowi, że mnie wpuścił. I w tym momencie chyba to już najwyższa pora podziękować El Teide za pokazanie moich słabości. I to, że wszedłem, znowu uczyniło mnie odrobinę fajniejszy, fajniejszą wersją siebie. Chociaż słychać po głosie, że chyba jak tu daje siarą, ja pierdzielę. Jaki wyziew stąd. Fuh. O kurde. Aż bulgocze, słychać jak bulgocze. trzy tysiące siedemset ponad wysokości. Ostatnie metry. Bez koszulki zrobione. Chociaż potrzebuję przyznać, że w bardzo optymalnych warunkach, jak na Teide, lepszych warunków nie mogłem mi zaoferować. W gorszych warunkach pewnie byłoby dużo trudniej. To jest koniec góry. To, o, tu. To jest koniec góry.
Jestem tak idealnie niedoskonały, że bardziej idealny już nie mógłbym być. O, jestem tak perfekcyjnie nieposkładany, że nie wiem, gdzie podziałem wstyd i chce mi się żyć.
A teraz okazuje się, że jeszcze trzeba stąd zejść. <laughs> Jest dziewiętnasta. Mamy niewiele czasu, a tam jak się nie widzi na dole, to może być różnie. Także naginamy na dół, naginamy. Jest wesoło, jest wyzwanie. Challenge się nie skończył. Wersja optymalna, docieramy do samochodu. Wersja mniej optymalna, docieramy do schroniska. <laughs> Wersja dramatyczna, nigdzie nie docieramy. No dobra, to... No dobrze, to zdążyłem się ubrać przed zejściem. No to było nawet całkiem fajne wyzwanie. Tylko teraz naprawdę tu już nikogo nie ma. My żeśmy z godzinę temu minęli ostatnich ludzi, którzy schodzili. Co robimy? No schodzimy też.
Razy powiedz mi, kim jestem i powiedz mi, czego nie osiągnę, a ja na pewno to zrobię.
Jestem tak idealnie niedoskonały, że bardziej idealny już nie mógłbym być. O, jestem tak perfekcyjnie nieposkładany, że nie wiem, gdzie podziałem wstyd i chce mi się żyć. O.